Tytuł Złota Strzała i Tajemnica Tęczowego Lasu. Bajka. W pewnym odległym królestwie położonym za siedmioma górami i siedmią rzeką istniał las, który mienił się wszystkimi kolorami tęczy. Nazywano go Tęczowym Lasem. Mówiono, że w jego głębi ukryta jest złota strzała, magiczny przedmiot, który potrafi wskazać najskrytsze pragnienia serca i spełnić jedno życzenie. Mieszkańcy królestwa znali tę legendę, ale nikt nigdy nie odważył się wejść głęboko w tęczowy las. Mówiono, że drzewa w nim potrafią mówić, a mgła potrafi zwieść najdzielniejszego wędrowca. Aż pewnego dnia mały chłopiec o imieniu Julian, który marzył o uratowaniu chorej mamy, postanowił odnaleźć złotą strzałę. Julian wziął ze sobą mały plecak, kawałek chleba, bukłak z wodą i kompas, który dostał od taty. Pożegnał się z mamą, obiecał wrócić i ruszył w drogę o świcie. Gdy dotarł do skraju tęczowego lasu, poczuł lekki dreszcz. Powietrze było inne, pachniało miodem, malinami i czymś jeszcze, magią. Pierwszym, kogo spotkał, był mądry dzięcioł Fryderyk. Dokąd to, młodzieńcze? Zapytał, stukając w drzewo. Szukam złotej strzały, odpowiedział Julian. Ach, wielu próbowało, ale tylko ten, kto ma czyste serce i odwagę, może ją odnaleźć. Pamiętaj, nie wszystko jest tym, czym się wydaje, powiedział ptak i zniknął między liśćmi. Julian szedł dalej, aż natrafił na zaczarowaną polanę, gdzie kwiaty śpiewały, a drzewa tańczyły. Nagle z ziemi wyskoczył skoczny kret, który pilnował przejścia. Tylko ten, kto rozwiąże moją zagadkę, przejdzie dalej, powiedział. Julian uśmiechnął się. Lubił zagadki. Kret zapytał, co rośnie, choć nie żyje, rośnie w górę, choć stoi w miejscu, ma wiele liści, choć nie jest drzewem? Julian pomyślał i odpowiedział, książka. Kret ucieszył się i przepuścił chłopca dalej. Po drodze Julian pomagał różnym leśnym stworzeniom. Wyciągnął lisa z sidła, pomógł żabie odnaleźć jej zaginione kijanki i uratował jeża z rwącego potoku. Za każdą dobrą uczynność las obdarowywał go błyszczącym listkiem. W końcu dotarł do serca lasu, ogromnej polany świateł. Tam, na kamiennym piedestale, leżała złota strzała. Wokół niej unosiła się mgła, a z nieba spływały promienie słońca. Kiedy Julian podszedł bliżej, usłyszał głos. Jesteś gotów, Julianie. Złożyłeś wiele serca w tę wędrówkę. Strzała uniosła się w powietrze i delikatnie wleciała w jego dłoń. Masz jedno życzenie, powiedział głos. Julian bez wahania wypowiedział. Chcę, żeby moja mama była zdrowa. Następnego ranka Julian obudził się w swoim łóżku, a mama z uśmiechem i rumieńcami stała przy jego łóżku z ciepłym śniadaniem.
Wróciłeś, kochanie, powiedziała. I czuję się lepiej niż kiedykolwiek. Julian spojrzał przez okno. Na parapecie leżał złoty liść, pamiątka po wędrówce, która naprawdę się wydarzyła.